Czołem ekipa. Sobota rano. Niewyspany jestem. W sumie mi się nie chce nawet łowić. <laughs> Ale przyjechałem na ryby. Bartek mnie zabrał na okonie. Ja sobie wziąłem jeszcze wędkę szczupakową i będziemy próbować. Ludzi dużo, weekend, ale ponoć ryby biorą. Uważaj na zaczepy. Masz nad głową. Co to było? Aż ci kija wygięło w pół. Jest rybon. Musisz bliżej brzegu łowić. I ten jest taki fajniejszy, nie? Czy mi się wydaje? Czy po prostu jest wymiarowy? No i co teraz? Z takim kijem? <laughs> O, przyjemniaczek. <laughs> To było piękne. <laughs> Musisz bliżej brzegu łowić. I ten, i takie duże tylko, nie te małe. Tych małych nie łów. Jest ich tu pod dostatkiem. Dużo jest tych niedużych, bo takie skubnięcia widzisz. Cały czas mam wciągniętą gumę, bo ta guma już jest <clears throat> trochę zużyta, ale zmienię. Może założę jaskółeczkę. Zobaczymy, jak na jaskółeczkę reagować. Drobnicy pod dostatkiem widać, że ją cały czas coś denerwuje, stresuje. Założyłem jaskółeczkę, mamy jakieś stuknięcie cały czas teraz. Nawet coś przed chwileczką się działo. Ale chyba też deszcz zaczyna padać. No, tych maluchów tu jest mnóstwo. Za każdym przeprowadzeniem to mam kilka skubnięć.
Słucham?
Kilka skubnięć za każdym przeprowadzeniem. Tylko takie skubią, nie?
No ale to też jest taki duży, nie? Ten chyba jest taki troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę większy. O, przyjemny.
Tak? Ale to samo jest z kulkami. Kurwa, najebany tych kulek, a i tak telefony nie
Jaskółka straciła ogon, ale rzucę dwa razy, zobaczę. Pewnie będą brania i tak. O, już było branie. Ogon niepotrzebny wcale. Tylko żeby te większe trochę skusić do brania. Mhm. No, bez ogona też działa. Mi zjadły ten w jaskółce ogonek, wiesz? I też gryzą. Tylko te małe wszystko. Co ty robisz?
Ryby łowię.
Ile ty masz lat?
Tyle co twój ojciec.
<laughs> Spinning na siedząco? Dziadu. Nie wziąłem sobie nic przeciwdeszczowego. Nie wziąłem sobie nic przeciwdeszczowego. Siedzi? Ładny? Kij ci tylko w pół wygina, to małe.
13,5.
Mam i ja. Teraz chyba założę coś większego, bo to trzeba je ten... Przebić się, no. Czyżby jakiś większy? Czy leszcz za bok? No. Taki już ja ci tu dam. Ten jest fajny. Ten jest fajny. Hop. I trochę większy ryb. Pokaż ładnie. Oddawaj podbierak.
Schowałem się pod drzewami, bo pada. A miało nie padać. To jest niesprawiedliwe. Nie lubię, jak na mnie pada, a ja nie mam nic przeciwdeszczowego. Bartek stwierdził, że nie jest z cukru i łowi dalej. A ja się schowałem. Większa guma, do dna, mniej brań, ale rybek jest. Złamek ja. Urwałem żyłkę. Jednak mogłem go wziąć pod bieraki. Amatorka po prostu. Ech, Piotrek, fajna ryba 30 plus. Blisko brzegu. Koni jest mnóstwo. Przeważają oczywiście drobne. Jak się założy mniejszą gumkę, to brania są w każdym rzucie, jest co najmniej kilka. Natomiast jak się założyło trochę większą, taką 7,5 cm gumkę, to brania są, ale zacina się mniej ryb. Ale jak już się coś zatnie, to jest troszeczkę solidniejsze. O, powiedzmy solidniejsze. <laughs> Ale dał radę zassać. Bardziej agresywny był. No ładny. Duża guma maluchom też nie przeszkadza. Są dzisiaj na żarcie. Fajniejszy. Za dupę. Dosłownie. Szerszenie. Oż ty Francu. Zobaczcie, taki okoń. Nie wiem, czy ma 15 cm, a tak głęboko zassał 7 cm gumę. O.
Wszystko małe, nawet na tą większą gumkę.
Ale równie dobrze może być leszcz za dupę.
Albo szczupak.
Nie, na początku będzie świrowało, a teraz kurwa.
A może być po prostu, wiesz, leszcz albo coś takiego, wiesz, normalnie, bo tutaj się zdarza. Krzysiek ostatnio tak złowił karpia.
Tak?
No. Tutaj gdzieś byś musiał mi delikatnie, wiesz, podejść. No tutaj go sięgnę, nie?
Nie wiem, co to jest.
Ale to jest żywe.
Nie, zaczął, kurwa,
<laughs> Zaczep ożył. No ale ja cię proszę, no. Coś to złowił tutaj, coś to złowił.
Może być. Chciałbym chociaż zobaczyć, co to jest.
Chciałbyś zobaczyć, no.
Ale tak
Ja mam taki podbieraczek chyba, że pożyczymy tutaj od kolegi. Albo sandacz. Chciałbyś, co?
jak okoń, to 2 kilo ma.
Jak okoń, to na pewno życiówka. A jak coś innego, to się okaże. Przydałby się mocniejszy kijek, co? <laughs> Uuu, jakie bełty. Nie widziałeś, co to?
Nie, bo akurat się patrzyłem w drugą stronę.
Ja też tylko bełta zobaczyłem. No, żeby zobaczyć chociaż co to, nie? I czy za kapotę, czy nie.
Coś wigoru dostało. Ale wcześniej murowało?
Mhm.
Kurwa okoń. O kurwa, szczupak, ty patrz, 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 patrz.
Co?
Widzisz go?
Nie widzę. A.
Patrz, patrz, szczupak, chodź tu wyżej. Metrówa, patrz. Widziałeś?
Ło, teraz widzę. Czyli okoń ci fajnie szedł lekko i szczupak ci ten, tak?
Widziałeś? Okonia, okonia.
Go wziął. Tak, tak, zobacz jaki podrapany.
Metrówa. Patrz.
Zobacz jaki podrapany.
Dlatego go nie mogłem, bo on go trzymał go w pysku.
Tak, a na początku szedł ok, nie? Lekko. Ale ja cię kręcę.
Ja.
Ale podrapany. Wiesz co ja teraz zrobię?
Ja wiem, zmienisz wędkę.
Tak. <laughs> Teraz ja zmienię wędkę i teraz będzie polowanie na trochę inną rybę. Ja cię kręcę, ale akcja.
Jesus Christ. No bo na początku właśnie ten szedł.
Bartek, nie. Masz papier toaletowy? Nie zesrałeś się?
Mam. <laughs>
Mamy powtórkę z rozrywki. Coś dużego na ultralajcie.
Też jest cholerny chuj. Ale ta ryba. Strasznie ze śmiechu, jak zobaczę.
Jakby plecionka, ale tam na końcu mam dowiązany fluorokarbon.
Powtórka z rozrywki.
A, już poszło.
Czyli szczupak. Czyli szczupak. No niestety, drugi raz. To samo. Ja kurczę ja chyba jednak z tą dużą wędką będę teraz rzucał. Weź ten podbierak tam, odłóż.
Dzięki, ja już panowie.
A na gumy maluchy dalej biorą. Zaraz chyba zmienię wędkę na szczupakową jednak. No i są brania, ale maluchy. A może szczupak na tej fali się uaktywni? Chociaż branie zaliczyć. No to jest ładny. Ile jest? 35? 7?
Nie mam czym zmierzyć.
Ja też akurat nie mam miarki. No ale ładny, z 35 ma na pewno. Dobra, łap te okonie. Złap ładnego. To ci zrobię zdjęcie. Będziesz chciał i będziesz grzeczny. A ja se tutaj zaraz coś uzbroję takiego na grubego zwierza. Ale ci ładnie załadował teraz. Ja za szczupakiem tutaj łowię na normalne przynęty, a ty jakiegoś tutaj ciągniesz teraz kloca kabana. Okoń jak koń. Ło, ja cię kręcę, ale rybsko.
Dawaj ten duży podbierak.
Nie no, dawaj go tutaj mi. No ale to jest grubas. Karp.
Będzie go zjadł.
Zmierzcie go.
Macie miarkę jakąś?
No ale mówiłem ci, złów ładną rybę, to ci zrobię zdjęcie, to ci zaraz zrobię. Połóż go na tym podbieraku i go sobie zmierzcie.
Nie, 36, 7. No, 37 będzie miał.
37, to i tak pięknie.
37.
No, taki okoń to już jest piękna sprawa. Wziąłem do ręki kija od Bartka. No i proszę, jest od razu w pierwszym rzucie. Bartek łowi taką wykałaczką. Co tu jest napisane? Jakiś kijung, kuing, teton 1 do 4 grama. Jakiś 1,80 m z haczykiem. Zaczep?
No, branie w każdym rzucie.
Tak?
Branie w każdym rzucie.
No.
Tylko wiesz co, no ja nie umiem tym rzucać. Mi się wydaje, że drugą rękę chcę używać do rzucania tutaj zaraz. No, teraz fajnie pyknął.
Kurwa, tak, z takim pizdrykiem już jest fajna zabawa, nie? Na tej wędce. Kurwa złamiesz, bo to nie jest tulejka.
Olbrzymy, teraz już biorą same olbrzymy. Złowiłem okonia, Bartek złowił okonia. Pożegnalne okonie. Także ja się z wami żegnam. Dajcie łapę, dajcie suba, napiszcie coś. Ja was serdecznie pozdrawiam i zapraszam na następny film. Elo!